Cześć, tutaj Hacz. Oto kolejny odcinek z mojego singla z Minecrafta. Czekajcie. Okej. Zaczynamy tu, gdzie ostatnio skończyliśmy. A, tak w ogóle, jak widzicie, zmieniłem skina. A, czekajcie w ogóle jeszcze. O, tak, teraz jest ładnie. Zmieniłem skina. Skin, którego zrobiłem sobie teraz, jest nawiązaniem do awataru, który stworzył mi na YouTubie użytkownik o nazwie Sentin2177. Mam nadzieję, że nie pomyliłem niku. Więc Sentin, jeśli to oglądasz, wiedz, że bardzo Ci dziękuję. A co do jeszcze tła, w ogóle widzieliście pewnie, że zmieniłem. No ale to jeszcze nie jest koniec z tłem, ja je jeszcze zmienię. Tylko potrzebuję nieco na to czasu. No. Dirt. No i zaraz będzie po siekierce. Zmieniłem nieco jeszcze ustawienia dźwięku. Wiem, ja ciągle zmieniam te ustawienia dźwięku, ale chcę, żeby było perfekcyjnie. Ja lubię, jak jest perfekcyjnie. No więc jak zmieniłem, to powinno być teraz po prostu lepiej. Dobra, o to chodzi, że ja nie wiem, w którą stronę mam iść, żeby odkryć jakieś nowe tereny. To może obiorę sobie jeden kierunek. Gdzie idziemy? Nie wiem, gdzie idziemy. Po prostu idziemy. Mnie to wystarczy, nie wiem jak wam. Prosiaczki. Mogą się nie zgadzać, ja i tak je pozabijam. Nie, wystarczy mi, żebym tutaj gdzieś w okolicy zostawił jakieś dwa sobie. Później je będę mógł rozmnażać. Tu jest jeden i tu drugi. Okej. Reszta mogła być spokojnie zabita. Tu ciekawie wygląda. Rzadko zdarzy mi się zobaczyć takie coś jak tutaj, że jest stone i gravel tak na wierzchu, przy rzece tym bardziej. Nie uciekaj do wody. Się jedzenie utopi z ciebie. W ogóle usłyszałem też od tam kogoś, że cicho mówię.
Boże, co się stało? Czemu tu nie ma trawy? No więc jeśli naprawdę cicho mówię, to w związku z tym od tego odcinka <laughs> będę starał się mówić głośniej nieco. Ale ja ogólnie z natury jestem dość, nawet bardzo momentami nieśmiały i to nie tylko momentami. Ale no cóż. No właśnie. Uuu, brązowa owieczka. A zresztą nie. Nie, nie. Tam jest druga brązowa owieczka. Nie, nie mogę ich zabić, bo ich gatunek wyginie. Wybacz, że cię walnąłem, ale byłem wtedy jeszcze po własnej stronie. Dobra. Tam jest ciekawie. Coś mi się, że czas poszukać miejsca na hacjentę. Boże, czemu ja się tak szybko głodny robię? Czemu się ciemno robi? Nie! Tak muzyczka tutaj nie pomaga. No co mi z muzyczki, jak ciemno się robi. Gin mięso. Dla mnie nie jesteście świniakami, tylko mięsem. Znaczy się jedzenie po prostu. Oj, jaskinia. Kolejna. Nie wiem czemu, ale zauważyłem, że tak na granicach bagno... Nie, na granicach zielona trawa bagno to jest taka fioletowa trawa. Trochę przypomina mycelium, ale to jednak nie jest mycelium. A mycelium możemy spotkać tylko na biomie grzybowym chyba. Spadłem. Zaraz ja mam łóżko? Ja nie mam łóżka. O, o. Nie, ludzie, ja nie będę się zakopywał gdzieś. Jakiś tchórz. Ja tak nie lamię. Ale coś usłyszałem złowrogiego. A jeszcze tak w ogóle co do mojego skina, a awatara, to w awatarze postać ma okularki. Takie fajnowe. I ma jeszcze tam ten, no, czapkę z daszkiem. Przynajmniej mi to wygląda jak czapka z daszkiem. No ale niestety nie byłem za bardzo w stanie zrobić dla skina też. No okularki to kiepsko wyglądały, bo nie były przezroczyste. Gdyby dało się robić jeszcze przezroczyste takie te w Minecrafcie.
Jakby ktoś pytał, to do robienia skina korzystam ze strony Miners Shoes. Coś takiego. Bardzo fajna strona, tam dosłownie chyba co chwilę, nie wiem, co sekundę wręcz, że może nawet tam dochodzą jakieś nowe skiny. No, więc jeśli nie możecie wymyślić własnego skina, jak trzy był fajny, nie wiem, po co ja tak zrobiłem, to polecam zajrzeć na tą stronę, a tam na pewno siekierkę zrobię jeszcze. A tam na pewno znajdziecie jakiś skin, który wam się spodoba. Dobra, wymarnuję ją jeszcze. Okej. Gdzie potworki? Na pewno nie jest peaceful, bo przecież przestawiałem. I na pewno nie jest peaceful, bo przecież <clears throat> wybaczcie. No bo przecież jedzenie mi spadło. Są potworki. Tylko odszedłem, już się pojawiło. Mi by się przydał... Tu jest ładnie nawet. <clears throat> Ej, wybaczcie. Ej, tu mi się podoba nawet. Sympatycznie. Taka zatoczka fajna. Bardziej tu. Podoba mi się tu jeszcze osiedle tutaj gdzieś. Tak myślę. By się przydało jeszcze, żeby było jasno. Dzięki. No jeszcze śnieżku będę miał tutaj troszkę na górze. Kiedyś to ja w ogóle nienawidziłem śniegu w Minecrafcie, a tylko jak widziałem śnieg, to ja od razu szedłem dalej, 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 żeby się przekonać, że tam znowu jest śnieg. A teraz jak śnieg naprawdę o wiele rzadziej znaleźć, przynajmniej dla mnie, to narzekam. Chociaż z drugiej strony... Uuu. Czy ja się wróciłem kawałek do tych terenów, gdzie wcześniej musiałem być. No bo tam widzę byłem. Dobra, się zastanawiam, co tutaj by rozkminić, jakby się osiedlić. Ja myślę, że tutaj mógłbym jakoś wejść na tą górę, jakoś ją rozkopać fajnie i w niej sobie jeszcze jak będzie rozkopana, tylko wdrożyć po prostu mieszkanko fajne. Albo tutaj zauważyłem właśnie, tutaj mogę sobie zrobić też, wdrążyć. I później walnąłbym sobie tutaj takie schodki fajne. Tak, do tego creepera. Albo do wody nawet i później, no nie wiem, na wodzie bym robił jakieś mosty czy coś takiego do kolejnych tych gór. No, podoba mi się. Nie waż mi się tutaj wybuchać gałganie.
Creeperek. Przyszedł mi tutaj obrzydzić cały teren. Zobaczył, że się staram osiedlić. Gdzie on jest? Chyba zniknął. Mam nadzieję, że tu niespodzianek nie ma. Uuu, są niespodzianki. A nie, nie ma niespodzianek, dobra. Dobra, spoks, mi się podoba. Kawałek zacznę rozkopywać to jeszcze przy was, ale za chwilę myślę, że zrobię cięcie. Tylko jakby to zrobić tak fajnie. Może skrzynkę sobie w ogóle walnę. Tak czy siak muszę itemy powkładać. Tutaj piecyk i stoliczek do kraftowania. O, tu kolega jest. Czekajcie, z piochy go może zatłukę. Albo nie będę ryzykować. Sio, nie chcę mieć pełno glowstone'a przy domu. No na takie creepery trzeba uważać, bo one też potrafią się równie dobrze jak zwykłe zakradać. A właśnie jak on podejdzie taki i wybuchnie, no to właściwie mamy już po domu. Po prostu cały teren domu zamieni nam w glowstone'a. Lub przynajmniej sporą część. To na pewno myślę, że chcę rozkopać. Okej, i to zaczyna chyba nabierać powoli kształtów. Ja bym tutaj jeszcze w górę kawałek poleciał. Tak myślę. Przynajmniej. Ale się szybko kilof kończy. Ej, no ale jakby mi tutaj tamten creeper, co glowstone'a robi, albo derta. No derta to jeszcze bardziej, jakby mi wpadł taki, tym nie wiem czego dostał. To nie byłaby nawet nerwica. Bym chyba moda usunął.
No dobra, to ja myślę, że ja tutaj troszkę porobię. Jak troszkę zrobię, to zobaczymy się ponownie. A teraz będzie cięcie. No, to do zobaczenia za chwilę. Okej, na razie wygląda to tak. Troszkę tylko tutaj porozkopywałem. Nie, myślę, że domek będzie miał mniej więcej takie wymiary jak tutaj jest, bo ja nie wiem, nie lubię jakichś takich super wielkich wil, hacjat budować. Po prostu nie lubię. Planuję podłogę zrobić z tych cegiełek kamiennych albo z półpłytek. No ale wiadomo, na pewno będę musiał tego dosyć dużo użyć. Znaczy użyć stone'a. I w dodatku będzie trzeba to przetopić, przecież tego cobblestone'a na stone'a, później ze stone'a zrobić, później jeszcze to położyć. Później się okaże, że nie starczy, będzie trzeba jeszcze więcej zrobić i tak dalej, i tak dalej. Teren, jak z tej perspektywy patrzę, to mi się naprawdę bardzo, przynajmniej mi się bardzo podoba. No tutaj mam coś w rodzaju zatoczki, tam są góry, tu takie, nie wiem, skały, że tak powiem, nie, takie góry wodne, tam wodospad, tutaj kawałek taki latający. Tu jest nawet przyzwoite właśnie... Boże. Kolego, ty mnie nie strasz tak. Boję się, żeby on tutaj nie walnął, bo będzie źle ze mną. Zaraz, mam sand. Gravel. Nie wiem. Och, dobra, chodź tu. Wychyl łepek. Spadaj, brzydalu. Jakiś ty żółty. O, proch. Dobra. Lepiej zostać ciągle w bezruchu, bo jeszcze mi tutaj creeper spadnie gdzieś. O, tam widzimy trzcinę. Tam jeszcze... Dużo ich tu. Mówiłem, creeper mi spadnie na głowę. Widzieliście, no dosłownie mógł tutaj zeskoczyć, podejść. No. Byłoby prawie jakby spadł na głowę. No. Tutaj widzimy kawałek bagien. Tu lasy, tam rzeka płynie, tutaj kolejna chyba rzeka. Tu zatoczka, góry. Tutaj coś w rodzaju takiego małego jeziorka. Tu właśnie taki kawałek latający, tam jeszcze więcej gór. Tu jakieś wysepki za tą moją górą są. Tutaj coś w rodzaju takiej kotlinki powstało.
Trzcina jest, ładnie jest. Nie wiem, mi się to osobiście podoba. Jestem bardzo zadowolony z tego terenu. No, ja wcześniej przychodziłem tędy, tyle że ja chyba gdzieś tam bardziej lasem przychodziłem niż tędy gdzieś tutaj górami. Bo przychodzenie górami bardziej by oznaczało przychodzenie po prostu, oj, wodą, a ja wodą nie lubię przychodzić. Bo długo idzie. Tak w ogóle co do tego, jak wolno się idzie w wodzie, to kiedyś z kolegą, jak chcieliśmy zrobić własną łapkę Escape, to robiliśmy coś takiego... Ała, wciągnąłem ze słuchawki. Kurde, czekajcie. Okej. To zrobiliśmy coś takiego, że były po prostu różne pokoje wbudowane i tam były jakby, nie wiem, napisane zadanie, zadanie pierwsze, drugie i tak dalej. I w jednym zrobiliśmy coś takiego, co się nazywał koszmarny bieg, czy coś takiego, jakoś tak to nazwaliśmy. A zrobiliśmy to w ten sposób, że na trasie chyba o długości 20 klocków była 1 na 2, nie, 1 na 3 wysokości i taką, o, taka grubość, jeden klocek, 3 wysokości i po prostu na niej był ustawiony sandstone, więc już chyba się gdzieś nawet nie tak, a tak szło bardziej. Lała się woda w naszą stronę, więc już chyba nie wiem, jakoś tak byśmy chodzili. A teraz sobie pomyślałem, że mogliśmy jeszcze tam dać coś takiego, znaczy moglibyśmy, że na przykład, że nie wolno używać spacji i że trzeba to na shifcie lewym robić. Czyli to chyba by się wtedy gracz tak poruszał jakoś, z taką prędkością. I dodatkowo pomyślałem, że można by powszczepiać tam jeszcze pajęczynki, więc to chyba gracz jest tutaj, minuta później. Minuta później kolejna. 5 minut później. Jeszcze godzina później. I jeszcze 5 minut później. I po godzinie i 12 minutach wreszcie by się udało. Niezłe. Coś takiego. Ja tak przykładowo mówię, że godzina 12 minut. O, jak brzydko, jak ja nie lubię, jak coś takiego jest. To jest takie nieidealne. Powiem wam, że zbliżamy się też do końca tego odcinka. Bo jak już mówiłem ostatnio, nie chcę odcinków teraz zrobić takich zbyt długich, bo zbyt długie odcinki będą niefajne.
No bo kto by chciał oglądać, jak przez, nie wiem, Bóg wie ile czasu ja po prostu błąkam się, chodzę, Bóg wie co robię. No bo ja po prostu gadam bez sensu. To jeszcze wykopię tego derta tutaj. Moje lenistwo jest takie, że nie zrobię sobie łopaty, bo mi się nie chce. Nieraz mnie śmieszy taka sytuacja, jak oglądam niektórych let's playerów, że oni zrobią sobie jakieś narzędzie, żeby szybciej coś wydobyć. I tylko po to właściwie im się okazuje, że było to narzędzie. A ja tak zauważam, że w tym samym czasie, nawet krótszym, co robili to narzędzie, zanim pobiegli po materiały i tak dalej, to już by z 20, nie wiem, nie, z 20 przesada. Nie wiem, z 5, nie, przynajmniej z 2 razy by właśnie wykopali ręką to, co chcieli wykopać, i w dodatku jeszcze 2 razy postawili w czasie robienia narzędzia, by zrobić to szybciej, więc to trochę śmieszna taka sytuacja. No powiedzmy, że robił narzędzie, zanim tam zrobi, bo musi jeszcze po materiały skoczyć, no minie nie wiem. Aj, nie tak. No załóżmy choćby i ze 2 minuty, ale załóżmy, że rozwaliłby to, nie wiem, w minutę. Ręką, bez narzędzia. No to trochę takie dość zabawne potrafi być momentami. A mi się z kolei nie chce robić narzędzia, ja wolę po prostu tako. Tak w ogóle to planuję... Dobra, zaraz zakończymy odcinek, jeszcze tylko wam powiem, co planuję na przyszłe odcinki. Znaczy w przyszłym już wtedy szóstym bodajże odcinku zobaczycie tutaj ukończony domek. Tak, między tymi odcinkami go ukończę. I prawdopodobnie będzie też zrobiony jakiś mościk gdzieś tam. Czy był taki switaśny. I w następnych odcinkach mam zamiar też zrobić jakiś też, nie wiem, przejście tutaj, na wprost. I nie wiem, zrobić tam jakoś to rozkopać, ten na górze dirty, zrobić, nie wiem. Zaraz mogę sobie łóżko zrobić. Aha. Oszukam grę, oszukam grę. I tam bym zrobił właśnie, o tam, coś w rodzaju wieży takiej obserwacyjnej. Nie wiem, nie byłaby wielka, taka, tylko żeby była obserwacyjna, widokowa, coś takiego. No, mnie nic nie zjadło w nocy.
Tak, dawno nie spałem. Więc w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że tym razem was za bardzo nie przymulałem tym, co mówiłem, bo też usłyszałem, że przymulam. No, wybaczcie, jeśli tak naprawdę jest. No, w każdym razie mam nadzieję, że dobrze się bawiliście oglądając odcinek. No, mi się nawet dobrze grało. I no to cześć i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta. A, jeszcze jedno. Co do serii Redneck Kentucky, chciałbym tylko ogłosić, że no przypadkowo nie wstawiłem szóstego odcinka, to znaczy szóstego placu boju. No po prostu jakoś tak miałem go tam wstawić, ale jakoś tak po prostu zapomniałem o nim, wstawiłem od razu siódmy i ósmy później. I później jak myślałem, że już wszystkie wstawiłem, które trzeba, to usunąłem po prostu wszystko i tam się też szósty poszedł usunąć. Ale jutro, to znaczy w nowy rok, postaram się wrzucić to, może nawet jeszcze dzisiaj, postaram się wrzucić ten odcinek właśnie, to znaczy plac boju szósty. No byście mogli zobaczyć, jak tam się... Nie, ja nie idę do niego. Jak tam walczyłem z kurczakami. No więc w tym odcinku to było na tyle. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku. Kiedy to będziemy robić? Nie wiem, co będziemy robić. Coś będziemy robić. Kubkę. No, cześć.